Drodzy przyjaciele, przygotujcie się na coś niezwykłego. Nadchodzące miesiące obiecują być prawdziwą, niezapomnianą kosmiczną podróżą, która będzie zarówno głęboko wciągająca, jak i zdumiewająco imponująca. To znacznie więcej niż tylko fizyczna eksploracja otaczającego nas świata, to także głęboka, metafizyczna przygoda, która wykracza poza granice ludzkiego pojmowania i logiki. Mamy przed sobą jedyną w swoim rodzaju ekspedycję, w której to, co fizyczne, nierozerwalnie splata się z tym, co duchowe, zapraszając nas do niezmierzonej eksploracji wszechświata i, co równie ważne, do głębokiego samopoznania. Dla tych z nas, którzy są prawdziwie otwarci na ciągły rozwój osobisty i pragną osiągnąć głębsze, kosmiczne zrozumienie istnienia, ten nadchodzący okres oferuje bezprecedensową i wyjątkową okazję do wzięcia aktywnego udziału w zbiorowej zmianie paradygmatu, która dzieje się właśnie tu, na Ziemi. Naszym niezwykłym przewodnikiem w tej ekscytującej i transformującej podróży jest nikt inny, jak inspirująca i obdarzona niezwykłą mądrością nauczycielka duchowa Christina von Dreien. Poprzez swoje głębokie i przenikliwe lekcje dzieli się ona swoją niezmierzoną mądrością i cennymi spostrzeżeniami na temat tej ekscytującej i kluczowej fazy ewolucji uniwersalnej, do której właśnie wkraczamy. Christina z pełną stanowczością zachęca nas, abyśmy przygotowali się na ten, jak to określa, kosmiczny rollercoaster. Kluczem do tego przygotowania jest głębokie zrozumienie złożonego wzajemnego oddziaływania energii i wibracji, które przenikają każdą komórkę naszej planety i wpływają na każdą istotę żyjącą na niej. Podkreśla ona ogromne znaczenie podnoszenia naszej indywidualnej i zbiorowej świadomości, dążenia do osiągnięcia wyższego stanu świadomości oraz świadomego dostosowywania się do coraz bardziej dostępnych, wysokich częstotliwości energetycznych. Według Christiny, kluczem do przetrwania, a nawet prosperowania w tym okresie globalnej transformacji, jest wykazywanie się niezachwianą zdolnością adaptacji i niezłomną odpornością. Wkraczając w tę transformacyjną erę, musimy z największą starannością dążyć do dostrojenia się do tych wyższych częstotliwości. Nie tylko po to, aby skutecznie radzić sobie z nadchodzącymi wyzwaniami, ale przede wszystkim po to, aby prosperować i rozwijać się pośród burzliwych zmian, które nas czekają. Ta głęboka zmiana świadomości, jak sugeruje Christina, ma moc pomóc nam nawigować przez nadchodzące zmiany z gracją i spokojem, a także pozwolić nam rozkwitać i odnajdywać radość nawet w samym środku chaosu.
Jednym z absolutnie kluczowych elementów do skutecznego nawigowania w tym okresie głębokiej niepewności jest nieustanne kultywowanie wewnętrznego spokoju i harmonijnej równowagi. Życie często bywa niezwykle chaotyczne i łatwo jest dać się ponieść jego nieokiełznanemu tumulcie. Christina, nasza wspaniała i mądra przewodniczka, zawsze z wielkim naciskiem podkreślała fundamentalne znaczenie odnajdywania naszego wewnętrznego spokoju pośród tego wszechobecnego chaosu. Popycha nas do głębszego zagłębiania się w siebie i tworzenia autentycznego, trwałego połączenia z tą częścią nas samych, która tak często gubi się w zawiłym wirze życia codziennego. Gorąco zachęca nas do zwracania uwagi na ten cichy, subtelny głos, który rezyduje w naszym wnętrzu, ten, który szepcze głębokie prawdy i mądrości, które tak często niestety ignorujemy w pogoni za zewnętrznymi bodźcami. Ten głos, ta wewnętrzna mądrość, która w nas tkwi, jest potężnym i niezawodnym przewodnikiem na naszej ścieżce życiowej. Christina głęboko wierzy, że poprzez świadome pielęgnowanie i wzmacnianie tego wewnętrznego połączenia czerpiemy z niezmierzonego źródła wiedzy i osobistych wskazówek, które są wyłącznie nasze i niepowtarzalne. To jest, według niej, prawdziwa ścieżka do stania się najlepszą, najbardziej autentyczną wersją siebie, jaką tylko możemy być. Wśród zalecanych przez nią metod nawiązywania tego głębokiego połączenia, medytacja zajmuje poczesne miejsce. Ta starożytna praktyka, choć znana od wieków, pozostaje niezwykle aktualna i skuteczna w dzisiejszych czasach. Medytacja została naukowo udowodniona jako skuteczny sposób na redukcję stresu, zwiększenie koncentracji i znaczną poprawę ogólnego samopoczucia psychicznego i fizycznego. Inną metodą, którą Christina gorąco sugeruje, jest introspekcja. Jest to rodzaj wewnętrznej podróży, mającej na celu głębokie zbadanie naszych myśli, uczuć i emocji, bez osądzania i z pełną akceptacją. To właśnie introspekcja, w połączeniu z autorefleksją, pomaga nam rozpoznawać powtarzające się wzorce zachowań i myśli, rozumieć ich głębokie pochodzenie i świadomie wprowadzać niezbędne, pozytywne zmiany w naszym życiu. W swojej niezmierzonej mądrości Christina głęboko wierzy, że poświęcając czas na świadomą medytację, introspekcję i głęboką refleksję, zyskujemy niepowtarzalną okazję do pielęgnowania i wzmacniania naszej wewnętrznej mocy i siły. To z kolei, jak podkreśla, zasila naszą odporność psychiczną i duchową, umożliwiając nam nawigowanie przez wszelkie wyzwania życiowe z niezwykłą gracją, spokojem i niezłomną siłą ducha.
Nadchodzące miesiące będą również charakteryzować się znacznym wzrostem aktywności duchowej i niezwykłym wzmocnieniem świadomości. Powietrze będzie wypełnione elektryzującym poczuciem dziwności, ponieważ granice, które tradycyjnie oddzielają naszą fizyczną rzeczywistość od sfery duchowej, zaczną w sposób zauważalny zanikać i stawać się bardziej przezroczyste. Christina rozwija tę intrygującą perspektywę, sugerując, że wkraczamy w nową erę, w której zasłona, ta metaforyczna kurtyna, która oddziela świat materialny od duchowego, staje się zauważalnie, wręcz namacalnie cieńsza. To przerzedzenie, według niej, nie jest przypadkowym zjawiskiem, jest to w istocie proces cykliczny, głębokie wydarzenie duchowe, które rozkwita na naszych oczach, oferując nam bezprecedensową okazję do uzyskania dostępu do wymiarów, które zazwyczaj wykraczają poza naszą zwykłą percepcję zmysłową. Ta fascynująca koncepcja postuluje, że my, istoty ludzkie, nie jesteśmy wcale ograniczone do trójwymiarowego świata, który postrzegamy na co dzień naszymi fizycznymi zmysłami. Posiadamy wrodzony potencjał, aby świadomie czerpać z wyższych wymiarów istnienia i otrzymywać wskazówki, które transcendują nasze typowe, ziemskie rozumienie życia i jego złożoności. Te wskazówki, często określane jako duchowe prowadzenie, mają pochodzić od boskich lub wyższych bytów, które istnieją poza naszym postrzeganiem. Mogą one oferować nam oświeconą perspektywę na nasze życie, pomagając nam przechodzić przez nasze trudności z mądrością często niedostępną w naszym zwykłym stanie świadomości. Aby zmaksymalizować korzyści płynące z tego wyjątkowego okresu, kluczowe jest, abyśmy otworzyli się na te doświadczenia z otwartym sercem i umysłem. Jednak kluczem do skutecznego nawigowania tymi duchowymi doświadczeniami, które mogą być nowe i nieznane, jest niezłomne zaufanie do naszej intuicji. To właśnie nasza intuicja jest tą niezawodną wewnętrzną kompasą, która prowadzi nas, gdy ścieżka wydaje się niejasna i niewidzialna. Istotne jest, aby całkowicie zaufać tej intuicji, pozwolić jej prowadzić nas przez niezbadane terytoria naszej duchowej podróży z pewnością i spokojem. Rzeczywiście, nadchodzące miesiące oferują nam rzadką i cenną okazję, tę do pogłębienia naszej duchowości, połączenia się z wymiarami zazwyczaj niedostępnymi dla ludzkiego oka i umysłu, oraz pozwolenia naszej intuicji na nieograniczone prowadzenie. Ale pamiętajcie, drogie istoty, niezwykle ważne jest, aby być otwartym na te wszystkie nowe doświadczenia i absolutnie ufać naszej intuicji jako niezawodnej busoli na naszej wyjątkowej ścieżce życiowej.
Oprócz głębokiego wzrostu duchowego, będziemy również musiały stawić czoła znaczącym wyzwaniom w dziedzinie transformacji osobistej i kluczowego aktu odpuszczania. Christina, nasza wspaniała i przenikliwa przewodniczka, z ogromną mocą i przekonaniem podkreśla absolutną konieczność pozbycia się tego, co stare, odrzucenia tych starych warstw siebie, które przestały być użyteczne lub korzystne dla naszego rozwoju. Wierzy ona głęboko, że jesteśmy sobie winne odważne i bezkompromisowe ponowne ocenianie wzorców, w które nieświadomie wpadłyśmy, zakorzenionych przekonań, których tak kurczowo się trzymamy, oraz kłębiących się emocji, które z bólem ściskamy przy sercu, nie pozwalając im odejść. Christina niezłomnie podkreśla, że aby naprawdę wzrastać i rozwijać się, kluczowe jest odpuszczenie przestarzałych części naszego bytu, które już nam nie służą. Chodzi o świadome uwolnienie tych wzorców, które tak głęboko zakorzeniły się w nas na przestrzeni czasu, wzorców, które pod wieloma względami zaczęły definiować to, kim myślimy, że jesteśmy, ograniczając naszą prawdziwą tożsamość. Chodzi o odważne kwestionowanie przekonań, których tak długo się trzymaliśmy, jakby były one nieodłącznym elementem naszej tożsamości. Te przekonania, które odziedziczyliśmy, bezkrytycznie zaakceptowaliśmy i broniliśmy, często bez faktycznego kwestionowania ich ważności lub ich miejsca w naszym bieżącym życiu. Ponadto Christina stanowczo opowiada się za koniecznością odpuszczenia tych emocji, które nosiliśmy ze sobą, niektóre z nich od wczesnego dzieciństwa. Są to emocje, które mogły służyć w przeszłości jako swoisty pancerz ochronny lub komfortowa kołdra, ale które teraz niestety służą jedynie do tego, by nas niepotrzebnie obciążać i ograniczać. Te emocje, jak twierdzi Christina, mogą wydawać się bezpieczne i niezwykle znajome, ale są one często tymi samymi rzeczami, które w rzeczywistości blokują naszą drogę do prawdziwego wzrostu, autentycznego spełnienia i głębokiego samopoznania. Ten proces jest bez wątpienia niezwykle trudny i wymagający, może być niewygodny, głęboko destabilizujący, a nawet wręcz przerażający w swojej intensywności. Ale Christina z czułością i pewnością zapewnia nas również, że jest to absolutnie niezbędna część naszej życiowej podróży, fundamentalny i nieunikniony etap naszej ewolucji jako istot ludzkich. Uwolnienie tych starych wzorców, ograniczających przekonań i szkodliwych emocji wcale nie oznacza, że tracimy to, kim jesteśmy w naszej istocie.
W rzeczywistości to właśnie pozwala nam odkryć, kim naprawdę jesteśmy pod wszystkimi maskami i warstwami, które nagromadziłyśmy na przestrzeni lat, aby ukryć nasze prawdziwe ja. Może to być trudny i bolesny proces, ale jednocześnie otwiera on szeroko drzwi do nowych, ekscytujących możliwości i niezwykłego, głębokiego wzrostu, który nas wzbogaci. Wkraczając w ten kosmiczny rollercoaster, nie będziemy jedynie biernymi pasażerami, ale aktywnymi uczestnikami. Nieuchronnie staniemy w obliczu zbiorowych wyzwań, które będą testami naszej niezłomnej woli i determinacji. Ale będziemy mieć również obfite i niezwykłe możliwości do globalnej transformacji, która może odmienić świat. Nasza podróż będzie naznaczona trudnościami i udrękami, przeszkodami, które mogą wydawać się w pierwszej chwili nie do pokonania, ale to właśnie w takich momentach prawdziwy potencjał ludzkości rozbłyśnie najjaśniej. Nasza jedność i nasza niezłomna odporność są naszymi największymi, nieocenionymi siłami, które pozwolą nam przetrwać i rozwijać się. Nasza przewodniczka w tej epickiej podróży, Christina, jest prawdziwym latarnią niezłomnej determinacji i niewyczerpanym źródłem inspiracji dla nas wszystkich. Prosi nas, a właściwie z całych sił zachęca nas, byśmy podniosły nasze głosy, by pozwoliły im rozbrzmiewać na całym świecie z pełną mocą, wstrząsając fundamentami przestarzałych i szkodliwych problemów systemowych, które nas otaczają. Ale nie chodzi tylko o samo podnoszenie naszych głosów, ale przede wszystkim o uporczywe i nieustające opowiadanie się za pozytywnymi zmianami w naszym świecie, o to, by nasze głosy nigdy nie zanikały w cichych, zapomnianych szeptach. Zastanówcie się nad tym naprawdę głęboko, oddajcie się medytacji nad tym pytaniem, za co wy same opowiadacie się w kwestii sprawiedliwości. Może jest to koncepcja równości i moralnej prawości, która stanowi nienaruszalną podstawę dla zrównoważonego i harmonijnego społeczeństwa, w którym wszyscy czują się bezpiecznie i szanowani. A może jesteście gorącymi obrończyniami środowiska, niestrudzonymi strażniczkami Matki Natury, świadomymi jej niezmierzonego znaczenia jako siły życiowej naszego istnienia, bez której nie moglibyśmy istnieć. A może w sercu nosicie pragnienie promowania pokoju, dążenia do globalnej harmonii między narodami i dążenia do pojednania, aby wyleczyć głębokie rany przeszłości, które dzielą ludzkość. Niezależnie od wybranej ścieżki i pasji, pamiętajcie o tym, wszystkie mamy niezmiernie zaszczytną i ważną rolę do odegrania w tworzeniu lepszego, bardziej sprawiedliwego i współczującego świata.
Nieważne, jak mały czy duży jest dany akt, każdy akt współczucia, każde zajęcie stanowiska przeciwko niesprawiedliwości, każdy wysiłek w kierunku ochrony środowiska, zachowania jego zasobów i pojednania ma realny i głęboki wpływ na otaczający nas świat. Jesteśmy wszystkimi drobnymi, ale niezwykle ważnymi częściami wielkiej układanki, pracującymi razem w kierunku wspólnej wizji świata, który rozkwita dzięki wszechobecnemu współczuciu, trwałemu pokojowi i prawdziwej sprawiedliwości dla wszystkich. Nasza podróż na tym kosmicznym rollercoasterze jest daleka od zakończenia, to dopiero początek. Mamy niezmierzone szczęście, ogromną odpowiedzialność i potężną moc kształtowania przyszłości, aby była ona lepsza dla wszystkich istot. Każda z nas, bez wyjątku, odgrywa niezastąpioną rolę w tworzeniu lepszego i bardziej sprawiedliwego świata. Ważne jest, aby pamiętać, że absolutnie nie jesteśmy same w tej niezwykłej podróży życiowej. Jest to koncepcja, którą Christina z niezwykłą uporczywością i przekonaniem podkreśla w swoich naukach. Według niej dzielimy nasze istnienie z niezliczoną rzeszą innych bytów, które choć niewidzialne dla naszych fizycznych oczu, są zawsze obecne i towarzyszą nam w tej wspaniałej, ale często wymagającej podróży. Są one pocieszającą, wspierającą obecnością, unoszącą się tuż poza zasięgiem naszego wzroku, zawsze gotowe, by wyciągnąć do nas pomocną dłoń, gdy okoliczności sprawiają, że jesteśmy w głębokiej potrzebie i szukamy wsparcia. Christina przedstawia fascynującą ideę, że te byty mogą przyjmować różnorodne formy, począwszy od tego, co tradycyjnie rozumiemy jako anioły niebiańskie istoty, które były integralną częścią niezliczonych narracji religijnych i mitologicznych w całej historii ludzkości, aż po przewodników duchowych, figur, które reprezentują pewien ideał lub głęboką mądrość, którą musimy uchwycić i zintegrować w naszych osobistych, codziennych życiach. Wspomina również, że mogą to być inne, unikalne byty duchowe, specyficzne dla każdego indywidualnego, odzwierciedlające jego osobiste przekonania, percepcje i duchowe ścieżki. Każda z tych istot, według Christiny, odgrywa wyjątkową i niezastąpioną rolę w naszych życiach.
Anioły, na przykład, są po to, aby przypominać nam o bezwarunkowej miłości i głębokim współczuciu, które są wrodzone w każdej chwili naszego istnienia, aby zaszczepić w nas niezachwiane przekonanie, że jesteśmy bezwarunkowo kochane i cenione, niezależnie od okoliczności. Przewodnicy, z drugiej strony, pomagają oświecić naszą ścieżkę, oferując cenną mądrość i wnikliwe spostrzeżenia, aby pomóc nam skutecznie i z gracją radzić sobie z wyzwaniami życia, które napotykamy na naszej drodze. Ale to nie tylko anioły i przewodnicy, inne byty duchowe również oferują nam swoje wsparcie na wiele subtelnych i potężnych sposobów. Dają nam siłę do wytrwania w trudnych chwilach, które wydają się nie do zniesienia, lub stymulują naszą kreatywność, gdy potrzebujemy nowych pomysłów i inspiracji do rozwiązania problemów. Oddziałują z nami w sposób subtelny, ich delikatny, ale wszechobecny wpływ przenika nasze życie i dyskretnie, ale skutecznie prowadzi nas do życia pełnego pokoju, autentycznego szczęścia i głębokiego spełnienia. Niezależnie od ich formy czy nazwy, te byty duchowe służą zawsze temu samemu, szlachetnemu celowi, są po to, aby oferować nam bezwarunkowe wsparcie i kochające wskazówki, które pomagają nam w naszych życiowych zmaganiach. Ich obecność jest żywym świadectwem faktu, że nigdy nie jesteśmy naprawdę same, że jesteśmy integralną częścią czegoś znacznie większego niż my same, czegoś nieskończenie współczującego i bezgranicznie kochającego. Zawsze są z nami, gotowe, by pomóc nam i wspierać nas w każdej potrzebie, nawet gdy ich nie dostrzegamy. Gdy zbliżamy się do emocjonującego zakończenia tej niezwykłej, kosmicznej kolejki górskiej, pragnę z całego serca podziękować każdej z Was za to, że towarzyszyłyście mi w tej niesamowitej i pouczającej podróży. Razem zagłębiliśmy się w najgłębsze tajemnice wszechświata, eksplorowaliśmy niezbadane zakamarki naszego wewnętrznego bytu i odkryliśmy istnienie duchowych towarzyszy, którzy z oddaniem prowadzą nas przez wzloty i upadki życia. Mam szczerą nadzieję, że ta podróż okazała się dla Was równie oświecająca i inspirująca, jak dla mnie. Jeśli podobała Wam się nasza wspólna podróż i pragniecie kontynuować eksplorację kosmosu razem z nami, nie zapomnijcie polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby niczego nie przegapić. Mamy dla Was przygotowane o wiele więcej oświecających i inspirujących treści, a naprawdę nie chcielibyśmy, abyście je przegapiły. Dlatego upewnijcie się, że aktywujecie powiadomienia, aby zawsze być na bieżąco, gdy wyruszymy w nową, fascynującą podróż odkrywania.
Bardzo cenimy Wasze wsparcie i aktywny udział w naszej społeczności. To dzięki widzom takim jak Wy możemy kontynuować nasze głębokie eksploracje i dzielić się naszymi cennymi spostrzeżeniami ze światem, rozprzestrzeniając światło wiedzy. Pamiętajcie, drogie dusze, że wszystkie jesteśmy razem w tej kosmicznej kolejce górskiej, a każda z nas odgrywa unikalną i niezastąpioną rolę w tym wielkim kosmicznym tańcu życia. Więc kontynuujmy naukę, rozwój i wspólną eksplorację, wzbogacając się nawzajem. Do następnego razu, pamiętajcie, że nigdy nie jesteście same w tej podróży, zawsze jesteście wspierane, prowadzone i bezgranicznie kochane przez Wszechświat. Pozostańcie w kontakcie, aby uzyskać więcej głębokich wglądów od Christiny von Dreien, a do tego czasu kontynuujcie eksplorację, rozwijajcie się i niech wasze światło jaśnieje jasno dla wszystkich.